Zarządzaj swoimi dokumentami szybko i wygodnie, kiedy chcesz i jak lubisz, w komputerze, tablecie i smartfonie. Tagi to słowa kluczowe lub frazy ułatwiające kategoryzację, wyszukiwanie i organizację danych. Pozwalają na opisanie dokumentów, transakcji, kontaktów lub nawet konkretnych pozycji na fakturze. Za ich pomocą można szybko znaleźć odpowiednie dokumenty, wyeksportować je lub udostępnić. Aby dodać nowy tag, wystarczy kliknąć przycisk Dodaj, a następnie wpisać jego nazwę. Przy dużej ilości tagów przydatne jest ich grupowanie w kategorie. Dodawanie kategorii działa identycznie jak tworzenie tagów za pomocą przycisku Dodaj, a przenoszenie tagów do kategorii odbywa się za pomocą przeciągnięcia. Odpowiednio otagowane dokumenty pozwalają na ich szybkie i intuicyjne wyszukiwanie.